Cześć! Przede wszystkim chciałabym podziękować za odbiór mojego pierwszego odcinka w zeszłym tygodniu. E, nie spodziewałam się, że tyle osób zobaczy i odsłucha. W ogóle wydawało mi się, że kto by chciał słuchać takiej mojej historii zaręczyn i wyjścia za mąż. E, bardzo mi to pomogło, podzielenie się tą historią z Wami, bo, e, bo nie chciałam, żeby ona tak razem z odejściem mojego męża po prostu zniknęła, więc cieszę się bardzo, że nagrałam ten odcinek. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która przesłuchała i obejrzała. Naprawdę dziękuję. Jesteście wspaniali i wiecie co? To mi dało taką energię, żeby wstawać z łóżka, żeby tworzyć siebie na nowo i no to jest nieoceniona pomoc. Każda osoba dodaje mi takiego pusha do przodu. Nic więcej nie mogłabym oczekiwać, naprawdę. Dziękuję, bardzo, bardzo dziękuję. Cześć, jestem Wiktoria, a to jest Harold. I po nagłej śmierci mojego męża rok temu odkrywam siebie na nowo, uczę się żyć na nowo, piszę książkę, nagrywam podcast i tworzę na TikToku jak żyć, kiedy życie się zatrzymało. Dzisiaj towarzyszy mi Harold, moja największa miłość. Naprawdę Harold uratował mi życie. Ale dzisiaj e, nie będziemy jeszcze o nim mówili. E, myślałam, że skoro w zeszłym tygodniu nagrałam odcinek jak zostałam żoną, to dzisiejszy odcinek powinien naturalnie mówić o tym, jak zostałam wdową. Ale wiecie co, chyba nie jestem jeszcze na to gotowa. Jest koniec marca. Ja przeżyłam w tym miesiącu pierwszą rocznicę śmierci mojego męża. I tuż przed tą pierwszą rocznicą po raz pierwszy opowiedziałam mojej terapeutce całą tą historię. Więc przez rok trzymałam ją w sobie, opowiedziałam ją na terapii i to było bardzo ciężkie. Ja miałam atak paniki i, i było, no musiałam się mocno odgrzebać później po tym, więc chyba jeszcze nie jestem gotowa, żeby to opowiadać jeszcze raz. Ale na pewno kiedyś o tym opowiem, zbieram siły, także mm, dzisiaj nie będzie o tym. Dzisiaj będzie o moim marcu, e, bo przez rok tak bardzo się go bałam. Mm, po śmierci mojego męża robiłam wszystkie rzeczy po kolei, które trzeba było zrobić. Później odhaczałam pierwsze rzeczy po kolei, które um, mnie czekały, jak pierwsze moje urodziny bez męża, pierwsza rocznica ślubu. W ogóle to była nasza pierwsza rocznica ślubu tak ogólnie. I ja już ją spędziłam bez mojego męża. Później pierwsze urodziny mojego męża, pierwsze święta bez mojego męża. Te wszystkie pierwsze razy już są za mną. No i pierwsza rocznica, ten, ten najważniejszy pierwszy raz. To wszystko jest już za mną i czuję ulgę.
Że już nie będzie tych pierwszych razów i że, i że poradziłam sobie i że jestem tutaj w takim miejscu, w którym mogę o tym opowiadać. Jestem z siebie dumna, bo to naprawdę było ciężkie i, i wie, wiem, jaką, jaką dużą pracę w to włożyłam, żeby teraz o tym mówić tak swobodnie. Um, ale teraz bym chciała opowiedzieć o tym, jak przeżyłam marzec. Moja mama stwierdziła, że nie mogę być tutaj, kiedy będzie rocznica. Ja nawet już sama, wiecie, w głowie wymyślałam rzeczy, które ja będę robiła na rocznicę śmierci mojego męża. Ja nawet sobie już wymyśliłam, że ja e, o tej godzinie, tego dnia, e, w którym on umarł, e, pojadę tam pod to drzewo. Nie wiem po co. Co ja bym pod tym drzewem robiła? Że niby co, zobaczyłabym, co się stało? E, Jego, jego energia by miała się pojawić nagle rok później pod tym drzewem. I, i kiedy ja zaczęłam wymyślać rzeczy, które zrobię na rocznicę, to moja mama powiedziała: nie, Wiktoria, jedziemy, wyjeżdżamy gdzieś. Dostałyśmy budżet od mojego taty, za co też jestem mu wdzięczna. I pojechałyśmy. Pojechałyśmy do Egiptu. Wybrałyśmy to miejsce, bo, um, bo jest łatwo tam dojechać i mój mąż zawsze chciał zobaczyć piramidy. I ja zrobiłam tak to dla niego, żeby zobaczyć je za niego. I to był wspaniały pomysł. I każdej osobie, która ma możliwość w ten sposób spędzić jakąś rocznicę ważną bez tej osoby, polecam. Bo myślałam, że to będzie ucieczka, ale widzę, że nie. Widzę, że to nie była ucieczka. Wy mi zresztą też mówiliście, że to nie jest ucieczka. Ja po prostu musiałam się skontaktować z tą tragedią w inny sposób. I zrobiłam to w ten sposób, który mnie nie pociągnie w dół, a wręcz na odwrót trochę mi pomoże. I obecność mojej mamy przy mnie w tamtym czasie non-stop też była dla mnie bardzo ważna i też jest nieoceniona. Bardzo moja mama mi pomogła. Pojechałyśmy do Egiptu, wybrałyśmy jakieś takie miejsce, które nie będzie zbyt zatłoczone, które nie będzie zbyt, wiecie, takie no przaśne, jednak ten Egipt potrafi być specyficzną destynacją. W każdym razie wybrałyśmy ładne miejsce, jestem z niego zadowolona. I my nie jesteśmy z mamą osobami, które by leżały z drinkami przy basenie. Zresztą też nie mogę pić alkoholu z racji na leki psychotropowe, które przyjmuję. Więc zwiedzałyśmy. To było wycieńczające, bo miały, wybrałyśmy tyle wycieczek, że praktycznie codziennie musiałyśmy wstawać na przykład o pierwszej w nocy, o trzeciej w nocy na te wycieczki i E, I cały czas byliśmy w biegu. E, byłyśmy w Luksorze. E, zobaczenie świątyni Hatshepsut było dla mnie bardzo ważne i bardzo się cieszę, że ją zobaczyłam. Jest piękna. W ogóle historia Hatshepsut jest... Ja mam nadzieję, że ja nie pomylę, bo mam złą e, pamięć, jeśli chodzi o faraonów, ale e, historia Hatshepsut była taka, że ona była żoną faraona e, i kiedy ten faraon... Cześć Harry. Kiedy ten faraon zmarł, ona e, totalnie przejęła po nim władzę, ale w ogóle go e, z kart historii chciała wymazać. E, nie chciała, żeby się mówią, mówi, żeby mówiono o niej, że jest wdową po faraonie, tylko chciała być po prostu faraonem i go usunęła kompletnie e, i siebie na jego miejsce postawiła. No i postawiła sobie tą przepiękną świątynię w Luksorze z widokiem na Dolinę Nilu. Piękne, piękne, piękne miejsce. E, również zwiedziłyśmy Kair. E, Kair w ogóle jest niesamowity. Ja sobie tak trochę romantyzowałam ten Kair w głowie, bo wyobrażałam sobie Agatę Christie, która tam doliną Nilu e, płynie tymi pięknymi swoimi statkami i, i pisze powieści. E, I e, nie wiedziałam zupełnie, czego się mam spodziewać, jak już tam dotarłam. E, to jest... To jest dziwne miejsce, to jest dziwne miasto, naprawdę. Po pierwsze, całe było spowite taką pustynną mgłą, to nadawało mu takiej aury tajemniczości. Po drugie, niektóre ulice, tu wąskie uliczki, nawet niewybrukowane, pełne ludzi, pełne tych zaprzęgów z osiołkami. Um, bardzo dziwne widoki. Um, no i Nil, który pełni główną rolę w tym Kairze i, i nadaje rytm temu miastu. I ten Nil też jest, no jest w nim coś, po prostu coś w nim jest takiego, takiego tajemniczego. Ale, ale ogólnie nasz przewodnik mówił, że na przykład nieruchomości tuż przy Nilu kosztują po cztery miliony dolarów za... Przepraszam za szumy, teraz Harold postanowił jeść najgłośniejszą zabawkę. cztery miliony dolarów za mieszkanie, gdzie o, no, to nie były wypasione apartamentowce, to były takie, no, no, specyficzny typ budownictwa, a tak drogo, bo po prostu oni tak bardzo chcą być jak najbliżej tego Nilu. I a propos Nilu, to jak byłam mała, z rodzicami oglądaliśmy bardzo często jeden z naszych ulubionych filmów, czyli Asterix i Obelix Misja Kleopatra. Ja nie wiem, czy go oglądaliście kiedyś wtedy, jak on wyszedł. Teraz może już się trochę przeterminował, zresztą nie wiem, dawno go nie oglądałam. Ale Oglądaliśmy go tak często, mieliśmy go na płycie D V D, że ja pamiętam e, wszystkie teksty z tego filmu. Nawet na studiach, jak się okazało, że dwójka moich przyjaciół również e, jest fanami tego filmu, to kiedy byliśmy już bardzo pijani, na imprezach włączaliśmy ten film i po prostu rzucaliśmy cytatami non-stop. Dyktowaliśmy na równi z aktorami te teksty z filmu. Więc w tym filmie jest taki cytat: Nilu, Nilu, Nilu. I za każdym razem, jak z mamą widziałyśmy Nil albo rozmawiałyśmy o Nilu, to musiałyśmy mówić zamiast Nil, tylko Nilu, Nilu, Nilu. No i na przykład jak widziałyśmy piramidy, gdzie z tego filmu cytatem były takie tam stożki, to tak samo musiałyśmy mówić, że takie tam stożki. Um, albo kiedy zobaczyliśmy sfinksy, um, Sfinksa, to, to tam był cytat z filmu Sfinksy, sprzedaj Sfinksy, dobry Sfinks, więc wysłałam nawet zdjęcie Sfinksa mojemu bratu, na co on odpisał dobry Sfinks. E, byliśmy wielkimi psychofanami tego filmu. Jeśli oglądaliście, błagam, powiedzcie, że to ma sens, co ja teraz mówię, bo jeśli nie oglądaliście, to myślicie, że po prostu teraz jestem jakaś szalona. Już nie będę mówiła więcej o tym filmie. E, I Giza, mm, piramidy. To faktycznie są takie tam stożki. Ja nie wiem, czy moja perspektywa jest jakaś zatarta, bo mam wrażenie, że po pobycie w Nowym Jorku już nic nie jest dla mnie wielkie, bo tam skala w ogóle się zaciera. Ale one wcale nie są takie wielkie, jak sobie wyobrażałam, że są. I mój mąż uważał, że zbudowali je kosmici. Na tej kanapie przesiadywał nocami, oglądając na YouTubie taki kanał jak Kosmiczne Opowieści i tam bardzo nudnym, monotonnym głosem prowadzący ten program, ten kanał, opowiadał o tym, że piramidy zbudowali kosmici. I ja się zawsze śmiałam z mojego męża, że jest taki mądry, a taki głupiutki zarazem, że jak to jest możliwe, żeby zbudowali je kosmici. A on mówił, że Pysiu, one są takie wielkie, to nie jest możliwe, żeby ludzie je stworzyli. Więc e, chciałam go tam zawsze zabrać, chcieliśmy tam zawsze jechać. Nie zdążyliśmy, wiele rzeczy nie zdążyliśmy zrobić. Więc pojechałam tam, żeby zobaczyć te piramidy dla niego. I I te piramidy nie są zbudowane przez kosmitów. No, zdecydowanie nie wyglądają na kosmiczne. Ale było mi bardzo źle, będąc tam sama. I miałam taki mały mental breakdown, jak stałam pod mm, piramidą e, Cheopsa i byłam tam sama. Z, z moją mamą w oddali oczywiście, ale byłam tam bez Matiego, bo on powinien być tam ze mną. Tak moje wsparcie mentalne teraz przyszło. Yy, I to jest nie fair.
Tyle rzeczy jeszcze Matiś miał zobaczyć, tyle rzeczy razem mieliśmy zobaczyć. On był taki ciekawy świata. No i dlaczego, dlaczego nie ma prawa tego już zobaczyć? To jest nie fair, to jest bardzo nie fair. Mm. Moja mama była na szczęście cały czas przy mnie, więc jak tylko zaczynała mieć jakieś takie e, zaczątki, e, jakiejś paniki, bardzo dobrze sobie radziła. Jednego dnia, e, będąc w Egipcie, napisała do mnie moja szwagierka i napisała, że jak już tam jestem, to koniecznie muszę zobaczyć rafę koralową. I to zupełnie nie było na liście moich rzeczy do zobaczenia w Egipcie, bo ja zawsze byłam bardziej osobą w stylu um, zabytki muzea, sightseeing niż, um, niż właśnie jakieś takie activitiesy jak snorklowanie. Um, ale stwierdziłam, why not? Zróbmy to. Um, I to jest chyba też zasługa tych, e, tych leków, tych psychotropów, na których ja jestem, bo ja się bym nigdy na to nie zdecydowała wcześniej. Zawsze byłam taka trochę zbyt e, bojąca się, trochę zbyt wycofana, e, a teraz why not? Po prostu zapisałam się na, e, na snorklowanie. E, I nawet moja mama, która ma straszną chorobę morską i nienawidzi pływać, stwierdziła, że okej, musi to zrobić dla mnie, żebym ja zobaczyła tą rafę i żebym się trochę e, moje myśli gdzieś indziej nakierowały. I wyobraźcie sobie, ona podczas tego wyjazdu trzy razy płynęła statkiem. Dla mnie. Ja wiem, że ona to robiła tylko i wyłącznie dla mnie. Um, no i po, popłynęłyśmy. Ona oczywiście nie, nie, nie pływała e, w wodzie. E, ja tylko pływałam. Ale na samym początku, jak już ubrali mnie w to wszystko, e, to usiadłam na brzegu tego statku, z którego miałam wyskoczyć do wody i wyobraźcie sobie, miałam zatrzymanie kompletne. Ja siedziałam na tym burcie, czy jakkolwiek to się nazywa, e, i, i zastanawiałam się w ogóle, co ja robię. Miałam taką, taką chwilę takiego przeorganizowania całego swojego życia. Co ja tutaj robię, dlaczego ja jestem w ogóle w tym Egipcie, dlaczego mi umarł mąż, dlaczego moje życie w ten sposób się musiało pokierować, dlaczego tak wszystko musiało się zdarzyć, że ja w tym momencie jestem w tej masce do snorklowania i mam wskoczyć do tej wody i dlaczego to wszystko tak musi być. I wiecie, w ogóle moja mama nagrała ten moment, bo myślała, że ja zaraz wskoczę, więc zaczęła nagrywać i nagrywała przez dziesięć minut, jak ja stoję, jak ja siedzę na tej burcie i mam te, nie wiem jak to nawet nazwać, flashbacki z życia.
W końcu ktoś stwierdził, że trochę za długo tam siedzę i mnie włożyli wręcz do wody. I słuchajcie, to co ja tam zobaczyłam, to po prostu zmieniło, zmieniło moje myślenie kompletnie. Ja nigdy nie podejrzewałam, że świat podwodny, okej, widziałam gdzieś tam na filmach, ale, ale na żywo to wszystko zobaczyć? Ja byłam w takim szoku, że gdybym mogła, miałabym cały czas szczękę otwartą szeroko i cały czas powtarzałam w głowie: oh my god, wow, what the fuck. Nie wiem, czemu myślę takie rzeczy po angielsku, zawsze jak jestem zdziwiona. Ten świat podwodny jest tak piękny. Te rybki Nemo, te płaszczki, te takie długie ryby inne, ta rafa, te muszle, to wszystko tam na dole. Ja, ja nigdy nie czułam czegoś takiego, ale ja chciałam być częścią tej rafy. Ja wręcz chciałam to dotykać, tak rękoma, tak być tą rafą. I wiecie co? Mm, ja, ja nie jestem osobą wierzącą. W takim... E... Czego się przestraszyłeś? W takim kontekście mm, no, wiary, chodzenia do kościoła, ale w tamtym momencie ja, ja, ja nie wiem, to jest teraz głupie, co ja powiem, ale Mati tam był w tej rafie, tą rafą, tą energią i ja czułam spokój. I ja czułam, że jestem w dobrym miejscu. Ja czułam, że, że byłby ze mnie dumny, czułam, że mnie wspiera. No i teraz jest, zrobiło mi się bardzo przykro. Ze wzruszenia po prostu. Mm, nie wiem, albo sobie wymyśliłam to. Też podejrzewam, że przez to, że trzeba tam tak równocześnie oddychać i kontrolować ten oddech, żeby się tą wodą nie zachłysnąć, to podejrzewam, że to mogło mnie jakoś tak um, wyciszyć i dlatego, dlatego może miałam takie objawienie, ale, ale to było fantastyczne uczucie. Naprawdę. Powiedzcie mi, czy snorklowaliście kiedyś. I jeśli tak, to gdzie? Bo ja jestem największą teraz fanką i chcę snorklować. Powiedzcie mi też, za co niby miałabym latać po świecie, żeby snorklować, ale no totalnie, totalnie to jest teraz mój number one. Wow, to było nieziemskie. To było tak, jak nie zobaczyłam kosmitów mm, przy piramidach, tak zobaczyłam jakąś pozaziemską energię w tym podwodnym świecie. To było fantastyczne.
Zeszły marzec mm, spędziłam cały marzec z rodzicami. Oni od A do Z pomagali mi zorganizować pogrzeb mojego męża. Później pomagali mi nawet wstawać z kanapy, jak potrzebowałam iść do toalety. Pomagali mi we wszystkim po prostu. We, ja, ja wtedy w ogóle nie funkcjonowałam praktycznie. Ja tylko płakałam i leżałam i wyłam. Oni mm, byli ze mną i ja sobie nie wyobrażam, jakie to musiało być ciężkie dla nich, wiedząc córkę i słysząc, jak córka płacze, że ona też nie chce żyć i że błagam, chcę być z, chcę być z moim Matim, a nie z wami tutaj. I to musiało być dla nich niesamowicie ciężkie. I w zeszłym roku byli dla mnie takim wsparciem przez cały rok. I teraz wciąż są. I to, że zabrali mnie na ten wyjazd i to, że e, tata na przykład w lutym przemalował mój pokój e, dziecięcy e, w domu rodzinnym, bo powiedziałam, że tam jest smutno, bo w ogóle ściany były fioletowe, ciemnofioletowe. Wyobraźcie sobie mnie w gimnazjum, która podjęła decyzję, że chce, żeby moje ściany były ciemnofioletowe, koniec, kropka, ciemna podłoga, a na dodatek tam nigdy nie wpada słońce do okna, więc było jak w, jak w grobowcu. Więc ja bardzo się źle czułam tam w tym pokoju. Powiedziałam to tacie i co? I zrobił remont. I mam teraz piękny pokój. Więc ja wiem, że mam niesamowite szczęście, że mam takich rodziców. Ja wiem, że to nie jest, um, nie jest dane każdemu mieć takich rodziców i nie wiem, czy kiedyś dotrą do tego kanału. Ja im zabroniłam absolutnie, ale chciałabym ten fragment poświęcić, żeby powiedzieć, że tak strasznie ich kocham i że tak strasznie mi pomogli i że to dzięki nim jestem tutaj. I wiecie, co też mnie bardzo wzrusza w ich pomocy? To, że ja im trochę zazdroszczę, bo mają taką miłość do mnie i do mojego brata, że, e, że ja też bym chciała czuć kiedyś taką miłość. E, ja bardzo chciałam przecież być mamą e, i, i widząc, jak oni bardzo o mnie dbają, jak bardzo mnie kochają, ja, ja też chciałabym tak móc. Ja też chciałabym te uczucia móc jakoś przekierować i dać komuś taką samą miłość, po prostu odwdzięczyć się, dając taką samą miłość komuś innemu. I ja im bardzo tego zazdroszczę. Oczywiście nie zazdroszczę im tego, tej całości, że musieli się tak mną opiekować i że wciąż muszę, muszą, ale, e, ale też bym chciała mieć taką osobę do opiekowania się.
Od, odeszłam myślami teraz kompletnie. Jak wróciłam z Egiptu, to poczułam na nowo te takie dreszcze związane z marcem w Polsce. To znaczy zaczęły mi na nowo przypominać się te rzeczy, które robiłam w zeszłym roku, te, te okropne momenty. Ta pogoda po prostu zaczęła mi to wszystko przynosić z powrotem do głowy. I postanowiłam, że muszę znowu wyjechać i wyleciałam sobie na jakiś czas. To już nie był żaden wielki wyjazd. Natomiast bardzo mi pomaga zmiana perspektywy, zobaczenie, jak inni ludzie żyją, inne kultury, po prostu zmiana powietrza i, i wszystkiego wokół, więc again, jestem bardzo wdzięczna za to, że mogę, że jestem w takim miejscu, w którym mogę sobie na to pozwolić. I jeśli mogę coś polecić osobie, która również może sobie na to pozwolić, to kup bilety lotnicze gdziekolwiek, po prostu gdziekolwiek. Leć sama, sam e, i po prostu sobie pochodź po ulicach i tyle. I, i to już jest ważne, żeby zmienić czasami perspektywę. Ale będąc na tym wyjeździe się złamałam, bo brałam udział w wyzwaniu seventy-five Hard, ale zjadłam cynamonkę tam na tym wyjeździe. Nie żałuję i to jest nowość, bo stara ja, stara ja, to znaczy ta sprzed śmierci mojego męża, by w życiu nie dopuściła do tego, że na samej mecie się poddałam. A teraz mam już tą mądrość życiową i wiem, że to nie jest poddanie się, po prostu już to mi nie służyło i odpuściłam. I to jest fantastyczne, to jest nowość. I wcale nie uważam, że przegrałam to wyzwanie seventy-five Hard. Ono polegało na tym, że dwa razy dziennie musiałam robić aktywność fizyczną, z czego jedna musiała być na dworze, musiałam pić galon wody, czytać dziesięć stron książki non-fiction dziennie i dbać o dietę, czyli w moim przypadku nie jeść cukru, bo tak ogólnie to dość dobrze się odżywiam. No i tylko o ten cukier chodziło, że się poddałam. To było ciężkie, no bo dwie aktywności dziennie po czterdzieści pięć minut i na dworze w styczniową pogodę. Dobrze, że mm, założyłam sobie również drugie wyzwanie, czyli półmaraton w Gdyni pod koniec kwietnia, mm, bo musiałam po prostu biegać na dworze. I to mnie też motywowało, żeby te dwa wyzwania się uzupełniały. To jest też taka moja cecha, że jak jestem w miejscu, w którym próbuję siebie odnaleźć na nowo, to wymyślam sobie takie właśnie wyzwania. I to mi dodaje celowości, bo tak sama z siebie to bym nigdy nie robiła dwóch um, aktywności dziennie. E, a to mi dało cel, żeby wytrwać te siedemdziesiąt pięć dni, a każda, każda aktywność fizyczna jest wspierająca dla zdrowia psychicznego, także bardzo polecam. To jest mój sposób na radzenie sobie, na odkrycie siebie na nowo i na, na życie, po prostu na życie. Byłam u dziadka również w marcu i pobyt u dziadka, wizyta u dziadka to też jest zawsze taka rzecz traumatyczna, bo moja babcia umarła. To było Trzy, cztery lata temu? Ojej, nie jestem nawet pewna. W każdym razie, jak moja babcia umarła, to było moje pierwsze zetknięcie ze śmiercią i bardzo to przeżyłam. I ja pamiętam, że przez pierwszy rok po śmierci babci ja nawet nie byłam w stanie pojechać do dziadka, bo to miejsce, ten dom mi tak rozdrapywał rany. A tym razem pojechałam do dziadka i nie mam już tej rany. I jest mi smutno bardzo, że babci tam nie ma. Kocham ją bardzo mocno wciąż i tęsknię za nią bardzo mocno wciąż, ale pogodziłam się z tym. I ja również nigdy jej nie odwiedzałam na cmentarzu, a tego dnia, jak byłam u dziadka, wybrałam się na bieganie i przez przypadek, naprawdę przez przypadek, bo ja nie znam dokładnie tych um, uliczek wiejskich tam na polach, ale przez przypadek wybiegłam tak, że, że dobiegłam do, na cmentarz i odwiedziłam babcię. I to było fajne, to było dobre. Opowiedziałam jej o tym, co przeżywam i nie wierzę za bardzo w cmentarze, ale to akurat mi pomogło. Zupełnie odleciałam w tym odcinku, bo starałam się podsumować ten miesiąc, który był dla mnie ciężki. Miał te dobre momenty jak snorklowanie, ale zawsze z boku mnie było to uczucie, że to jest marzec. I dzielenie się z Wami na TikToku, nagrywanie podcastu mi pomogło gdzieś wyciągać te emocje w, w tym marcu. I wiecie co? I myślę, że poradzę sobie z każdymi kolejnymi marcami. I jestem z siebie dumna. Dziękuję wszystkim Wam i wszystkim osobom blisko mnie, które mi pomogły w tym miesiącu. I chyba widzę jakieś słońce. Co Wy na to? Widzimy tą wiosnę? No, już można biegać w krótkich spodenkach, więc już jest ekstra. Już dla mnie nic więcej nie potrzeba. Dziękuję Wam za dzisiaj, za to, że mówiłam tak chaotycznie. Przepraszam, ale musiałam poukładać myśli. Bardzo, bardzo dziękuję. Trzymajcie się i miejcie super tydzień i mam nadzieję, że słyszymy się za tydzień. A, dajcie mi w ogóle znać, o czym ja mam dalej do Was mówić, bo e, wiem, że mam nagrać jeszcze o tym, jak straciłam męża, wiem, ale co jeszcze potrzebujecie, żeby usłyszeć, co jeszcze Wam by mogło pomóc? Dajcie znać. Dzięki za dzisiaj. Cześć!